Zanim jeszcze przywitam się do vlogmasa, to od razu chciałam przeprosić, bo wczoraj przy montażu nie dodała się literka, więc dzisiaj mówię na głos. Tutaj macie dwie literki i jest to B oraz I. B jest za wczoraj, I jest za dzisiaj. I podpowiem, literka B jest duża. Nie jest to mała literka, jest duża. Macie tutaj napisane. I jeszcze Wam podpowiem, jeśli ktoś ma już zapisane hasło właśnie do końcówki I, możecie mi napisać na Instagramie, jak Wam poszło. E, możecie napisać, jak macie zapisane. Ja Wam sprawdzę i podpowiem Wam, czy macie dobrze zapisane, czy musicie jeszcze coś pozmienić, żebyście mieli szansę. Jeszcze mi nie piszcie całego hasła, bo mogę jeszcze Was zaskoczyć ostatnią literką. Także, kochani, napiszcie mi do I, do literki I. Ile już macie tego hasła i ja Wam podpowiem, czy jest dobrze, czy może jeszcze musicie coś pozmieniać. Miłego oglądania! Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym vlogmasie. I dzisiaj, tak jak widzicie, mam już pomalowaną twarz. I pewnie po tytule, może, może nie wiem jak to, jak to ogarnę, ale dzisiaj poprosiłam jedną z moich widzek i dwie moje koleżanki, jeszcze jedna musi mi odpisać, żeby namalowały coś na zdjęciu. Na przykład tu się wyświetla pierwsze zdjęcie, które za chwilkę będę robić i będę odwzorowywać ten makijaż. Postaram się, ja nie jestem idealna w robieniu e, makijażu, więc nawet e, nie potrafię zrobić sobie równokreski, a co dopiero coś namalować, ale się postaram i będę odwzorowywać e, właśnie choinkę, lampki e, i nie wiem, co tam jeszcze było. No zaraz zobaczymy, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Ogólnie najpierw zacznę od pomalowania brwi, ale to chyba nie będzie najciekawsze, więc oszczędzę Wam tego, więc uwaga. I brewki mam już zrobione. Teraz może zacznę od, tutaj macie zdjęcie, od y, wyrysowania sobie właśnie tych lampek choinkowych nad brwią. Nie wiem, czy mi się uda, nie wiem, czy mam też takie fajne kolory. Jak nie, to dziewczyna mi napisała, że mam najwyżej pozmieniać. Okej, może nie wygląda to za, za dobrze, <laughs> ale starałam się zrobić właśnie taką linię, tak jakby lampki mi oplatały moją brew. Tak to właśnie wygląda. I teraz będę robić kolorowe kropeczki. I jestem ciekawa, jak mi akurat to wyjdzie. Tu mam swój z kalendarza adwentowego do zbierania pigmentu, więc to jest super, że się nie muszę martwić, że mam brudne pędzle.
Powiem Wam, że jak na moje umiejętności to nie wyszło. W ogóle mi to nie wyszło, ale to jest naprawdę pierwszy mój taki makijaż. No tak średnio bym powiedziała. Hejka, sorka, że przerywam Wam filmik, ale nie otworzyłam jeszcze kalendarzy adwentowych i jeszcze nawet o tym nie przypomniałam, więc... E, I dzisiaj jest dwunastego grudnia, więc... dwunastego, mam nadzieję. E, dwunasty? No, dzisiaj jest trzynastego grudnia, nie dwunastego, bo się pomyliłam. Trzynastkę mamy taką małe, takie małe okienko tutaj, a w nim mamy tylko taką pacynkę, więc no nie za dobrze, nie za dobrze, kochani. W trzynastce z herbatkami, już końcówka tutaj jest. Herbata biała, granat z agrestem, a w pralinkach trzynastka, ciekawa jestem, czy będzie coś innego. I mamy, o, jaka słodka, i mamy taką pralineczkę. Przejdźmy teraz do tego dużego kalendarza adwentowego. <laughs> Dobra, tutaj takie okienko. Mamy domek. O, dobra, jest. A dzisiaj taki malutki prezencik. A w tym małym prezenciku, uwaga, co tutaj się znajduje. O, jak miło! Penseta, która się na pewno przyda. I dezodorant, ale super. Na pewno mi się przyda, bo już mi się kończy, więc fajnie. Dziękuję bardzo. Oczywiście nie bierzcie tego, bo to jest w ogóle dla fanu. Oczywiście robię te vlogmasy i staram się robić coś nowego. No, nie jest najgorzej. Nie jest najgorzej. Jeszcze tego nie skreślajmy. To się, o dobra, jest git. To się wypełni. Słuchajcie, ale akcja. Tu ktoś dzwoni, a mi chłopak mój kochany przywiózł mi pizzunię na odległość, nawet się nie mogłam do niego przytulić, ale przywiózł mi pod drzwi pizzunię, Boże, jaki kochany chłopak. Ale będę miała na kolację taką pizzunię, miałam wczoraj taką ochotę i mi powiedział, że jutro ją przywiezie i nie zapomniał. Nie zapomniał. A teraz ja robię dalej. Ej, powiem wam, że nie wychodzi to tak wcale źle z bliska. Jeszcze tylko zrobić tę kropkę. Tutaj. Tutaj zrobiłam kropkę, ale ją średnio widać. Powiem wam, że na żywo zdecydowanie lepiej widać. Dobra, jestem zadowolona z tej czapki. Nie wiem, jak wy uważacie. Starałam się odwzorować. Starałam się. Uwierzcie mi, że naprawdę to nie jest łatwe. Tak się ogląda te makijaże, naprawdę się ogląda, ale no, no sami rozumiecie. Teraz zacznę robić tę choinkę, co tutaj jest pokazana.
Mm, choinka jest, moi drodzy. Prawie gotowa. Jeszcze trzeba zrobić z eyelinera albo z cienia. Lepiej chyba, moim zdaniem. Zrobię tutaj hops. No, no powiem wam, że nie jest najgorzej z tą choineczką. I tak się prezentuje pierwszy makijaż. Nie wiem, dajcie znać, co sądzicie. Wiem, że to jest najgorszy makijaż w moim życiu, jakikolwiek widzieliście, ale jest git. Teraz przechodzimy do drugiego makijażu. Może będzie lepszy, ładniejszy i w ogóle sprawniejszy, dlatego że tu jest na powiekach, więc ja to wszystko zmyję i będziemy zajmować się powiekami, może to mi wyjdzie lepiej. Drugi makijaż prezentuje się tak. Jest tu również podpisane kilka rzeczy. Tutaj będzie świecący złoty, twarz, brwi i rzęsy normalnie i dużo różu na policzki. Okej, tu znalazłam jakiś róż i trochę dam tego różu. Szczerze, wiecie, że nigdy nie używałam różu na policzki, więc jak będę miała jakieś plamy, to sorry. Post- o dobra, już widzę, że mam plamy, więc postaram się to rozetrzeć pędzelem do pudru. I wiecie co? Tutaj jest na zdjęciu pokazane, że jest taki brązowawy kolor. Ja nie wiem, czy ja mam taki fajny kolor, zaraz coś poszukam. I ten złoty. A dobra, mam. Mam tu taki złoty. Tutaj, więc go będę używać. I użyję tego bordowego albo takiego brązowego. Coś z tych cieni. Myślę, że taki jakiś brązowy użyję. No i zaczynam robić oko. Nie wiem, czy uda mi się zrobić tutaj e, ten rysunek, bo nie mam nawet takich farbek czy coś, więc najpierw skupię się e, na oczach, a oczy powinny być teraz e, najważniejsze. Pierwszą powiekę mam nałożony ten złoty. Później coś jeszcze będę kombinować, żeby zrobić takie kocie oko. Teraz zrobię drugą powiekę. Ok, mam już dwa złote cienie nałożone. Teraz postaram się rozblendować te moje złote powieki tutaj z boku takim brązowym cieniem. Nie wygląda to za dobrze, powiem wam, chyba zepsułam. Wygląda to tragicznie, nawet lepiej by było bez tej kreski. Amelka w ogóle potrafi malować i podejrzewam, że ona by to zrobiła perfekcyjnie. Chociaż jak biorę tak, mm, ta kreska nie wyszła najgorzej, powiem wam, ta na lewym oku. Bo ja tej już nie zmyję, bo mi się cały makijaż zepsuje, więc postaram się zrobić lepiej, lepiej na tym oku. Teraz będę robić te kropeczki, później się zajmę tym, co powinno być na dole.
Nie wyszło wcale tak źle, kochani. Spójrzcie tylko na to. Postaram się wam przybliżyć. Tutaj dalej już wam nie, nie dogrywałam, ale jakbym miała patrzeć tylko na to oko, to wcale nie wyszło tak źle. Powiem wam, że to był challenge dla mnie naprawdę wielki, więc starałam się zrobić, odwzorować jakoś ten makijaż. Już tego oka nie ruszałam, zrobiłam tylko to do końca. Mam nadzieję, że Wam się podobało taki challenge, dla mnie takie wyzwanie, więc jeżeli będziecie chcieli jeszcze więcej czegoś związanego z makijażem, to dawajcie znać, może się będę uczyć. Także buziaki, trzymajcie się, do zobaczenia, do jutra, pa pa!